Paryskiego Parc des Princes, ależ dziś atmosfera w Parku Książąt i do tego dopisała pogoda. Spotkanie skomentują dla Państwa Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Czas na rewanż jednej ósmej finału UEFA Champions League. Dziś przekonamy się, kto zagra w ćwierćfinale. Paris Saint-Germain zmierzy się z Bayernem Monachium.
P S G przegrało pierwszy mecz i dziś walczy o przetrwanie. W pierwszej odsłonie dwumeczu zespół przegrał, ale straty nie są nie do odrobienia. Wiele może zależeć od determinacji i dyspozycji zawodników.
Dzisiejsze ustawienie Paris Saint-Germain właśnie na Państwa ekranach. Widzimy ich ustawienie cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi ustawionymi dość wysoko.
Tak, spodziewam się, że środkowy napastnik będzie stanowił oś ataku. Będzie miał za zadanie przyjąć piłkę, utrzymać ją przy nodze, dopóki nie otrzyma wsparcia. Wtedy uruchomi któregoś ze skrzydłowych i sam wbiegnie w okolice piątego metra.
A oto wyjściowa jedenastka Bayernu Monachium w tym spotkaniu. Drużyna zagra w systemie cztery trzy trzy, przy czym napastnicy szeroko rozstawieni.
To dobry układ, jeśli zespół zamierza prowadzić oskrzydlające ataki. W dodatku każdy ma jasno przydzieloną rolę na boisku, ale też muszą czasem przełamać schemat.
Tak! Kevin De Bruyne trafia! Zasłużona radość, tak się strzela bramki.
I mamy powtórkę, ależ to zacentrował. Zagrał idealnie na głowę strzelającego na dobrej wysokości. Taka szybka główka bez podskoku jest bardzo trudna do obrony.
Bramka, ale to jeszcze nie koniec walki. Teraz muszą pójść za ciosem, żeby myśleć o dogrywce.
Widzimy w powtórce, że świetna była ta wrzutka, a tam Krzysztof Piątek wywalczył sobie dobrą pozycję i skierował piłkę głową do bramki.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Spóźniony wślizg. No bez dwóch zdań to kwalifikowało się na żółtą kartkę. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Jest gol, a ta bramka oznacza, że po uwzględnieniu bramek strzelonych na wyjeździe mamy remis. Czyżbyśmy zatem mieli szykować się dziś na dodatkowe emocje?
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
W samej końcówce odwracają losy dwumeczu.
Teraz rywale na pewno rzucą się na nich, bo jeśli zdążą jeszcze strzelić, to oni z powrotem będą w kolejnej rundzie. Czekają nas nie lada emocje. Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. Bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Proszę bardzo, Państwo tylko spojrzą na reakcję trenera. Jest zachwycony tą bramką.
W tej chwili w dwumeczu jest pięć cztery. Prowadzenie w dwumeczu, rywale zdruzgotani.
Przeciwnicy liczyli na wyrównanie w końcówce, a tu dostali szybki cios i teraz muszą strzelić dwie bramki w bardzo krótkim czasie. Nie wiem, czy im się uda. Wszystko zaczęło się tutaj od świetnej centry, a Piątek ze spokojem rewolwerowca dokonał egzekucji.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
W tym dwumeczu, dwumeczu wygranym przez Paris Saint-Germain.
To był prawdziwy pokaz siły i to mi się podobało. Nie chodzi tylko o skuteczność wykończenia. Także w środku pola pokazali się z dobrej strony i zdominowali rywali.